Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Po chwilowej nieobecności znowu powróciłem. O, dzisiaj wybraliśmy się nad Opawę. Niedawno było trochę większej wody, więc postanowiłem sprawdzić miejscówkę, którą trzepałem w zeszłym roku. O, oczywiście woda wyrównała tutaj cały plac po naszych pracach, po moich pracach, pracach moich kolegów. Potem jeszcze e, po tym, jak tutaj był ktoś z pompą, wszystko tutaj rzeka sobie pięknie wyrównała. E, natomiast co ja dzisiaj tutaj będę robił? Ja dzisiaj tutaj przyjechałem sprawdzić teren z wykrywaczem. Proszę, Gareth jest dzisiaj ze mną. O, zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. Już tutaj e, kilka dziurek wykopałem. Już jestem tutaj od jakiejś godzinki, może półtorej. Tutaj dziureczka, tutaj dziureczka, tam dziureczka. Co mi z tych dziurek wyszło, to już wam pokażę. O, wyszło mi coś takiego. Ogólnie rzecz biorąc, śmietnik. Kawałek aluminiowej blachy, jakiś stary gwóźdź, kawałek żelastwa, większy kawałek żelastwa i kawałek żelastwa razem z kamyczkami. Podejrzewam, że te trzy kawałki żelaza będą jakimiś odpadami po wytopie. Gwóźdź to gwóźdź, aluminium, no jest tego syfu po prostu pełno. Także ja sobie tutaj spaceruję z wykrywaczem. Widzicie, co chwilę jakiś sygnał, w tym momencie akurat cegła. Jest tutaj też pełno takich kawałków ceramiki, o, takiej szlaki piecowej. Ma ładny niebieski kolor i też daje sygnał pod wykrywaczem. Teren bardzo zmineralizowany, mam ustawiony bardzo dobry balans do gruntu, ale i tak co chwilę wykrywacz się wzbudza. O, proszę.
No coś tu ewidentnie jest. Wykopię to, sprawdzę i zaraz pokażę wam, co to było. Proszę, znalezisko okazało się kawałkiem starego, emaliowanego garnka. Tak więc ja się chwycę za wykrywacz. Pochodzę sobie jeszcze trochę. Może coś ciekawszego wyjdzie oprócz tych złomów. Oczywiście mam ze sobą miskę, więc na tym, co tutaj rzeka naniosła, o, wykonam próby. Zobaczyć, może coś w tym będzie, chociaż szczerze w to wątpię, bo tutaj była usypana hałda o, z tego materiału, który przepracowywałem tutaj. Na pewno pamiętacie jeden z moich pierwszych odcinków, kiedy pokazywałem wam taką większą dziurę nad Opawą. To było właśnie to miejsce. Teraz po tej dziurze już nie ma zupełnie śladu. Ale dlaczego obawiam się, że tego złota może nie być? Bo ta hałda, która była tutaj, została z powrotem przez rzekę rozciągnięta w miejsce, z którego wykopywałem ten materiał. Tak więc po dwóch miskach podejrzewam, będę wiedział, czy warto tutaj przyjeżdżać z powrotem, czy nie. No dobra, póki co to ja macham sobie dalej cewką. Jak wyjdzie coś ciekawego, to oczywiście pierwsi się o tym dowiecie. Dosłownie sekundę po tym, jak skończyłem poprzednią scenę, o, miałem od razu sygnał pod cewką. O. A wyszło to. Kawałek żelastwa, czyli standardowo. Zaraz obok niego pojawił się drugi sygnał. Już zobaczymy, co to będzie. Mamy go. Hmm. Będzie coś małego. Tylko co? Poczekajcie sekundkę, bo mi się przyda do tego druga ręka. Jestem, jestem. Wyjaśniło się. O proszę, taki piękny kawałek drucika.
Teraz, moi drodzy, wsadziłem cewkę do wody i w tym miejscu pojawił mi się bardzo ciekawy sygnał. To ja się biorę za jego wykopywanie, a co to jest, pokażę wam za chwilkę. Jestem, wykopałem ten sygnał, w wodzie został jeszcze jeden. Zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. Mamy, mamy, tylko co to będzie? Chyba hot rock. I wydaje mi się, że to będzie dokładnie to. Dobra, jeden problem mamy rozwiązany. Ja już wykopuję ten drugi sygnał i zaraz pokażę wam, co to było. Drugim sygnałem też okazał się hot rock. Leżały sobie obok siebie dwie sztuki. Dosyć mocno wzbudza to wykrywacz. Także już tych śmieci dzisiaj tutaj kilka nagromadziłem. Zabawa przednia. Chociaż fajnie byłoby kiedyś znaleźć chociaż jeden kawałeczek złota. To dobra, idę się bawić dalej. Proszę, tutaj moje kolejne znaleziska. Następny hot rock, kawałek drucika, aluminiowy nit i cynkowe pięć halerzy. Także jakieś cenne znalezisko już dzisiaj jest. Zaraz wybiorę się na drugą stronę. Tam na tą drugą wyspę. Będzie tam trochę ciężej chodzić z wykrywaczem, bo widzę, że jest zarośnięte trawą do kolan. Ale zobaczę. Może tam na brzegu, gdzie jest tak trochę bardziej łyso, coś zobaczę, czy uda się tam wsadzić cewkę. No, ogólnie na pewno nie będę się nudził. No dobra, ja się tam wybieram za momencik, a później pokażę wam, czy coś udało mi się tam znaleźć. Podejrzewam, że długo mi się nie uda wysiedzieć dzisiaj, bo zaczynają się zbierać szare chmury. A to może oznaczać, że zaraz będzie burza i trzeba się będzie na szybko zwijać do domu. No to dobra, ja się zabieram za robotę. Więc wróciłem z drugiej strony. Było tam trochę bardziej kolorowo niż tutaj. A mianowicie dużo aluminium i to nie wiem, wygląda mi to też na cynk lub coś innego, w każdym bądź razie metal kolorowy. Nie stal, nie żelazo.
Tak więc zabawa z wykrywaczem jak na razie nie przyniosła większych efektów. Także chwycę się za miskę i zrobię próbę, czy coś tutaj rzeka naniosła na świeżo. Dobrze, najpierw zjem drugie śniadanie, potem trochę sobie popłuczę. Jak coś wyjdzie ciekawego, to oczywiście pokażę Wam to za sekundkę. Także do zobaczenia. No i tak jak mówiłem, <clears throat> pobrałem dosłownie łopatę materiału, bo mam dzisiaj ze sobą tylko małą miskę. No i jest fajnie. Z jednej łopaty proszę trzy drobiny. Dokładnie dwie tu i jedna mniejsza tutaj. Czyli jest dosyć ciekawie. Idę pobrać jeszcze jedną łopatę materiału z tamtego miejsca. Zobaczę, czy na drugiej misce pokaże się to samo lub więcej. No i wygląda na to, że chyba znalazłem sobie nowe miejsce do spędzania wolnego czasu. Przynajmniej na chwilę. To dobra, ja lecę po kolejną miskę i zaraz Wam pokażę, co tam wyszło. Tak więc mam przepłukaną drugą miskę. Potwierdziło mi się znalezisko, bo na drugiej misce jest niewiele gorzej, jak było na pierwszej. Już Wam to pokazuję. O proszę, tutaj są drobinki. O, nie wiem, czy uda mi się to dobrze złapać. Tak, jedna tutaj, druga tutaj, trzecia tutaj. Czwarta jest tutaj, trochę mniejsza. Nie jest źle, jak wyskoczyły cztery na łopacie. Na jedną małą miskę to na wiaderko powinno być całkiem fajnie. W każdym bądź razie zweryfikuję to jutro albo pojutrze. Także nic straconego, pomimo tego, że nie znalazłem nic ciekawszego wykrywaczem, to znalazłem sobie nowe miejsce do płukania złota. Mm. Dobra, to ja idę jeszcze się chwilę pobawić i z wami zobaczę się za moment. Tak więc sprzęt mam już pozbierany. Wykopałem jeszcze jedną e, miskę, żeby sprawdzić, e, jak daleko ciągnie się ten pas, na którym nasypało złotem. E, no niestety, ostatnia miska była pusta. Czyli ciągnie się ten pas około trzydziestu do czterdziestu metrów i się kończy. Także będę miał tam na kilka dni kopania. Mam nadzieję, że będzie to dosyć zasobne miejsce, tak jak pokazała miska. No to nic. Z mojej strony to już by było wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Chociaż złota nie było w nim zbyt wiele. Mam nadzieję, że więcej będzie w, w kolejnym odcinku, kiedy tutaj przyjadę. No to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia.